No, tak sobie stoi, samotny, by powiedzieć nawet samopas, no. Z tym samochodem jest zawsze odwieczny problem. Jeżeli ty nie uznasz tego auta za zbyt zdziadziałe dla twojego młodego wieku oraz urody, to będzie wszystko okej, bo on się z tobą bardzo łatwo potrafi zaprzyjaźnić.
To który to jest?
On ma mnóstwo detali, które na pewno ci się spodobają, tylko że niektórzy podchodzą, oj Mercedes, nie, to dla dziadka, wiesz, to nie, to nie chcę.
<laughs> Nie, może nie. I który to jest rocznik?
dwa tysiące siedem. No jako że jest to C L K trzysta dwadzieścia C D I, model bardzo luksusowy, bardzo lifestyle'owy, no jest troszkę starszy, ale za to kosztuje trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, czyli sporo poniżej twojego budżetu.
O, no to jest...
Gdyby coś trzeba było władować na już, można to zrobić.
Tak. To jest na to budżet, tak.
Tak.
A jaki to jest przebieg?
dwieście tysięcy. Jak na ten układ napędowy, to jest jeszcze nic, powiem ci, bo to jest ten legendarny, użyję słowa ala Mikiciuk Patryk teraz, legendarny układ napędowy Mercedesa.
No, to już też spory.
Tylny napęd, mocny sześciocylindrowy diesel i automatyczna skrzynia.
A, czyli ma napęd na tył.
Jeszcze ta stara, dobra automatyczna skrzynia.
To jest tak.
To ja już wiem, od czego zaczynamy. Zaczniemy od składania dachu, żeby ten dach pokazać i ty to zrobisz.
Okej.
Wsiądź proszę.
Uwielbiam te samochody, które nie mają obramówek. Dobra, to składamy dach, tak?
Tak jest, proszę bardzo. Ja łapy zabiorę, gdyby tu się coś zaczęło tego.
Od której strony mam go kliknąć?
Przekładasz i trzymasz. O, idzie, idzie, idzie.
Gdzie? Dobra. Nie słyszę.
A gówno, a nie idzie. O, idzie, dobra. I teraz tak. Co ciekawe, w Mercedesie możesz ten dach otwierać i składać, nawet jadąc z prędkością parkingową do ośmiu kilometrów na godzinę.
O!
On sobie da radę. Tyle, że dach jest jaki?
Miękki. <laughs> Właśnie to zauważyłam.
Miękki.
Czy nie jest y, to hard top?
Nie jest to hard. O, okien nie zamykaj, nie, bo mi uciekniesz. <laughs> Otwórz tą, tę szybę.
Znaczy, bo nie...
O, widzisz? Wszystko elektryczne, wszystko na pstryknięcie, na dotknięcie. No i teraz tak, kabrioletowcy dzielą się na zwolenników i przeciwników miękkich dachów. Odkąd weszły twarde, troszkę się rozbisurmanili, bo wolą twarde od miękkich. Ja natomiast uważam, że ten samochód wygląda dobrze. Nie wiem jak ty.
Wygląda dobrze, tak, ale no nie podoba mi się ten dach miękki. Bo jednak wolałabym twardy, z tego względu, że no, można jeździć i jak kabriolet, i jak hatchback, tak?
Why? Mhm.
Dobrze. I wtedy mamy dwa inne rodzaje samochodu, a jednak jest ten sam. I tutaj...
Czyli ty rzeczywiście musisz mieć auto całoroczne kompletnie, ale o tym, że dobrze zaimpregnowany dach brezentowy również można eksploatować zimą, może świadczyć fakt, że na przykład ten egzemplarz ma podgrzewane fotele.
<laughs> Tak, tak, tak.
Czyli jest to samochód absolutnie przeznaczony do całorocznej eksploatacji.
O, to też ciekawostka.
Nie ma z tym najmniejszego problemu. No, ten dach naprawdę, nawet jak śnieg na niego spadnie, go będziesz trzymać, nie wiem, pod blokiem czy na zewnątrz, też da radę.
Nic mu się nie stanie.
Dobitny dowód. Czy jest na przykład Porsche dziewięćset jedenaście Cabrio z twardym dachem?
Pewnie nie.
Nie. <laughs> No jest tylko z prezentem.
<laughs> No właśnie.
Dlaczego? Bo on jest lekki, bo on się szybciej składa. Tutaj możesz to zrobić jadąc i możesz to zrobić w dwadzieścia sekund, nie? Czyli jest to najszybciej składany dach ze wszystkich tych samochodów, a moim zdaniem przy okazji on jeszcze, chodź tak dalej, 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 chodź do mnie, chodź, chodź, chodź.
No szybciej, tak. No, wśród wszystkich.
Tak. No nie przełamuje tej sylwetki, nie robi z tego takiej buły, takiego garbusa, tylko zostaje ci ta linia piękna tego kabrioletu unosząca się ku tyłowi.
Tak, no to prawda. Tak.
Te przetłoczenia, to ja poetycko teraz zajechałem.
Ale też jest, <laughs> ale jest krótszy też, taki nie jest masywny. To jest taki kobiecy.
Tak. To jest samochodzik bardzo, bardzo kompaktowy, kobiecy można tak powiedzieć, ale z drugiej strony niezwykle stylowy. Mercedes ma w ofercie kabriolety w każdym rozmiarze. Ten jest średni. Technologicznie bazuje na klasie C. Mówiłem, że diesel w cabrio to rzadkość, a trafił nam się kolejny ropniak ze składanym dachem. W Mercu napęd skonstruowany jest bardziej rasowo. Silnik zamontowano wzdłużnie, a moc trafia na koła tylne. Klasyka gatunku. W C L K bagażnik jest większy niż w poprzednich autach, choć w tym egzemplarzu parę ładnych litrów zabrał dodatkowy subwoofer. Skórzane brązowe fotele są w niezłym stanie. Całe wnętrze jest eleganckie i wcale nie wygląda jak sprzed dwunastu lat.